Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Axel, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie znowu trochę o Call of Duty Modern Warfare. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać bronie od najłatwiejszej do najtrudniejszej. Jest kilka broni, które są łatwe w używaniu, do których trzeba trochę włożyć celności, trochę pokorygować, małą kontrę zrobić i są bronie, które wymagają naprawdę precyzyjnego celowania. W dzisiejszym odcinku właśnie chciałbym je Wam pokazać. Zapraszam do oglądania. Jeszcze tak przed rozpoczęciem tego filmiku chciałbym bardzo podziękować mojemu dobremu znajomemu Hardzikowi za udostępnienie konta do nagrania tego filmiku, jak i pomoc w nagraniu. Jeszcze jedna taka informacja dla ludzi czepiających się. Powtarzam, to są ustawienia, z których ja i Hardzik korzystamy. Nie każę nikomu z Was z tego korzystać. Jest to filmik bardziej dla osób, którzy nie wiedzą, jak ustawić bronię, albo dla osób całkiem nowych, którzy dopiero rozpoczynają przygodę z Call of Duty. Miłego oglądania. No i tak jak sami możecie zauważyć, jesteśmy już w grze. Przed nami pierwsza broń, Kilo 141. Jest to broń łatwa do nauczenia się grania, do poznania map, do poznania mechaniki, do poznania tego, jak się te bronie zachowują. Ona jest naprawdę łatwa. Dostajemy ją na samym starcie, czyli nie musimy jej w ogóle odblokowywać. Przed nami mamy teraz też dodatki. Jak widzicie, jest tych dodatków trochę. Mamy wylot lufy, lufa, laser, celownik, kolba, atut, rękojeść, amunicja i pod lufą. Do każdej broni możemy dołożyć 5 dodatków. Dodatki pomagają nam z celnością, obrażeniami, zasięgiem, szybkostrzelnością, mobilnością oraz kontrolą. Czyli wybierając sobie na przykład wylot lufy, damy sobie hamulec wylotowy, mamy stabilizację odrzutu, czyli celność nam się poprawia. Nie ma takiego odrzutu do góry. Lekki tłumik, oczywiście tłumienie dźwięku, ale w tym momencie już nam zabiera i zasięg, i celność. Także zostawiamy wylot lufy. Każdy z tych dodatków coś nam daje i coś nam odbiera. Dodaje nam celność, ale za to może odebrać nam zasięg albo obrażenia. Dlatego musicie patrzeć, co dodajecie i jak chcecie mieć zbudowaną daną broń. Jest to jedna z pierwszych broni, która jest łatwa w obsłudze i dla początkującego gracza, który zaczyna przygodę z Call of Duty, będzie to broń idealna. Tutaj mamy M4A1 szturmowe.
I ta broń jest bardzo podobna do Kilo 141, z tym, że jeśli ktoś z Was grał w poprzedniej części Call of Duty, no to na pewno zna tą broń bardzo, bardzo dobrze. Występuje ona w każdej części Call of Duty. Jest to bardzo dobra broń dla początkujących z małym odrzutem i z dobrymi obrażeniami. A teraz broń dla ludzi, którzy uwielbiają zabijać jednym strzałem. Strzelba 725. Tutaj się zatrzymamy troszeczkę, ponieważ jest to broń, która jest naprawdę mocna. Od razu Wam opiszę, jakie dodatki dodać, jak ją zmodyfikować, tak abyśmy mieli pewność, że jednym strzałem zrobicie killa. Wylot lufy, oczywiście hamulec wylotowy, lufa, tu jest ważne, dajemy obciętą lufę. Nie biegamy sobie z długą, tylko dajemy sobie krótką lufę, obciętą, daje nam szybkość celowania, prędkość ruchu, większy rozrzut śrutu. Czyli przy dobrym wietrze, jak dobrze trafimy, możemy nawet zabić dwie osoby. Laser nie dodajemy. Celownik, jak ktoś chce, ale to naprawdę nie jest konieczne, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, mamy tylko 5 modyfikacji do dołożenia, dlatego celownik sobie zostawiamy. Kolby też nie dodajemy. Atut. Amunicja pełnopłaszczyźniowa. Amunicję pełnopłaszczyźniową tak naprawdę dodajemy do każdej broni, ponieważ ona dodaje nam dodatkowe obrażenia, dodatkowy pasek na obrażenia. Łoże. Tutaj sobie dajemy chwyt Tempus Slim Grip. Poprawia nam stabilność celowania oraz stabilność przy celowaniu w ruchu. Jest to bardzo dobry chwyt, dlatego tego używamy. Amunicji nic nie dodajemy. No i został nam pod lufą, czyli chwyt przedni merc. Także kontrola odrzutu i szybkość celowania. I tyle. Przechodzimy do następnej broni. Teraz przejdziemy już do broni o średnim stopniu zaawansowania, w którym trzeba mieć kontrolę nad tym, jak się strzela. Pierwszą bronią jest oczywiście M13. Jest to bardzo dobra broń. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o karabiny, to jest jedna z mocniejszych broni. I modyfikacje ustawiamy następująco, czyli standardowo wylot lufy, hamulec wylotowy. Lufę dajemy sobie Tempus wersja wyborowa.
Laser oczywiście nie dodajemy, nie dodajemy laserów w żadnej broni, ponieważ przeciwnik z daleka by widział nas. On by widział po prostu ten laser, jak się tam opiera o ścianę, jakbyśmy sobie gdzieś chcieli się przykampić. Dlatego laseru nie dodajemy do żadnej broni. Celownik, no to tak wiadomo, to jest można, ale lepiej nie, ponieważ tracimy na innych dodatkach. Kolby nie dodajemy. Atut. Oczywiście amunicja pełnopłaszczyźniowa. Ten atut dodajemy do każdej z broni. Rękojeść. Ziarnista owijka. Dajemy taką, ponieważ, no wiadomo, poprawia stabilność celowania oraz stabilność celowania w ruchu. Amunicji nie dodajemy, ponieważ ten magazynek, który mamy, powinien nam w spokoju wystarczyć. No i przednia lufa, szturmowy chwyt przedni, poprawiający odrzut oraz celowanie. Tutaj mamy kolejną broń z klasy średniej, średnio zaawansowanej, AK-47. Jest to potężna broń o bardzo dużych obrażeniach, ale niestety z bardzo dużym odrzutem. I tutaj trzeba mieć większą kontrolę nad odrzutem niż w przypadku na przykład M13. Jest to broń mocna, z dużym odrzutem i jest trochę powolniejsza od pozostałych broni. Tutaj oczywiście modyfikacje takie same jak w przypadku M13, czyli hamulec wylotowy. Tutaj lufy jeszcze nie mam po prostu odblokowanej, ale wszystko dajemy tak samo jak w przypadku M13. No i teraz pora już na trzecią i ostatnią broń z klasy średniej. Jest to, można powiedzieć, stare, dobre MP5. Jest to broń szybka, z dużą mobilnością, z mniejszymi obrażeniami, ale i z celnością też taką, którą trzeba pilnować. Oczywiście modyfikacjami sobie podnosimy celność. Ja tutaj nie mam odblokowane, ale wszystko robimy pod to, jak mieliśmy poprzednie bronie. No i teraz pora na klasę najbardziej zaawansowaną, nad którą trzeba mieć pełną kontrolę celu. Pierwszą z tych broni jest broń snajperska AX-50. Celność jest ok. Obrażenia potężne. Zasięg bardzo daleki. Czego chcieć więcej? No niestety, jak to wiadomo w karabinach snajperskich, szybkostrzelność, mobilność już nie są na takim wysokim poziomie, ale mamy to, że jeden strzał, jeden kill. Dlatego teraz pokażę Wam modyfikację. Oczywiście wylot lufy, hamulec wylotowy, lufa Singular Arms Pro, Celownik. Tutaj też jest celownik. Możemy sobie ustawić termowizyjny. Wtedy więcej widać po prostu. Widać przeciwnika z daleka. On się nie zamarzy nam razem z drzewem czy tam z otoczeniem. Będzie go widać. Ewentualnie jak nie lubicie grać na termowizji, to polecam Wam VLK przybliżenie razy 3. Dalej mamy kolbę. Kolba Stingwar Arms Marksman. Kolejnie mamy, a tu nie mamy. Kolejną rzeczą mamy rękojeść i tutaj też dajemy gumową owijkę. Kolejną z broni dla najbardziej zaawansowanych jest broń EBR-14, strzelająca pojedynczymi pociskami, coś w stylu snajperki, dająca nam jeden strzał w głowę kill, dwa strzały w korpus, także kill. Jeśli chodzi o modyfikację, hamulec wylotowy, celownik, kolimator operatora, kolba, grzbiet, atut, amunicja pełnopłaszczyźniowa, no i pod lufą szturmowy chwyt przedni. I już ostatnią z broni dla najbardziej zaawansowanych jest FR 5,56, czyli po prostu FAMAS, który strzela seriami trzech pocisków. Jest to bardzo dobra broń, bardzo mocna broń, ale niestety trzeba mieć ogromną kontrolę nad jej odrzutem. Nie będę Wam pokazywał dodatków, ponieważ no, pokazałem już praktycznie ze wszystkich broni, żeby nie zabierać czasu. Tutaj damy sobie spokój. No i teraz sobie przejdźmy do granatów ofensywnych i taktycznych. Najlepszymi granatami, czy tam minami, czy koktajlami, najlepszym będzie mina przeciwpancerna. Niby mina przeciwpancerna zadaje ciężkie uszkodzenia pojazdom, ale na ludzi też działa i ktoś, co wdepnie, od razu ginie. Nie ma innej możliwości. Drugą najlepszym granatem, najlepszym bronią ofensywną będzie C4. Jak wszyscy dobrze wiecie, rzucacie, wciskacie przycisk, boom, macie killa. Na tym to polega. To są według mnie dwie najlepsze rzeczy ofensywne, jeśli chodzi o granaty. Teraz sobie przejdziemy do granatów taktycznych. Też Wam podam dwa najlepsze, według mnie oczywiście. Pierwszym z tych granatów będzie granat ogłuszający, który spowolni ruch oraz celowanie naszego wroga.
Czyli ktoś sobie stoi za rogiem, wiemy, że on tam jest, rzucamy granat i śmiało możemy wyskoczyć, władować w niego serię. On nie będzie w stanie wycelować, nie będzie w stanie się ruszyć, ponieważ będzie miał wszystko spowolnione. Nie da rady po prostu. Drugim granatem będzie granat gazowy. Jest to granat gazowy, który jak upadnie na ziemię, wypuszcza chmurę gazu łzawiącego, który spowalnia ruch, wywołuje już zaburzenia widzenia i kaszel. Czyli tak samo jak w przypadku granatu ogłuszającego, rzucamy i możemy wtedy śmiało wchodzić i robić małą sieczkę. No i teraz jedną z ważniejszych rzeczy tutaj w grze, atuty. Wybór atutów. Przedstawię Wam dwa komplety atutów dla poszczególnych klas broni. Pierwszym z atutów, z zestawów atutów będzie atuty dla snajpera, jak i dla ludzi grających szybko, na przykład z MP5. Pierwsza to będzie to przesada, aby mieć dwie bronie główne. Jedną właśnie albo snajperkę, albo MP5 i drugą dajmy na to pompę. Drugim atutem będzie duch. Czyli po prostu jesteśmy niewykrywalni dla radarów BSP, dronów z radarem i czujników pulsów. Odporność na granaty wykrywające. Jest to bardzo dobra rzecz, ponieważ możemy sobie śmiało biegać albo jako snajper schować się w jednym miejscu i nas wtedy nikt tam nie zauważy z radarów. Kolejnym atutem będzie tropiciel. Tropiciel. Przeciwnicy zostawiają ślady stóp. Czyli stoimy sobie w jednym miejscu, słyszymy, że ktoś obok nas przebiega, obracamy się, widać jego ślady stóp na ziemi i możemy za nim pobiec i go wytropić i wtedy go możemy sobie śmiało zabić, bo on nie będzie wiedział, że my za nim biegniemy. No i teraz przechodzimy sobie do drugiego zestawu atutów. Ten zestaw jest bardziej skierowany pod bronie szturmowe, czyli M13, AK-47 czy Kilo 141. Tutaj także ustawiamy sobie przesadę, aby mieć dwie bronie. Drugi atut to będzie doposażenie. Uzupełnia wyposażenie w ciągu 30 sekund, czyli bardzo, bardzo pomocne. I ostatnim atutem będzie twardziel. Twardziel osłabia działanie wrogich efektów oślepiających, ogłuszających i EM. Czyli jak ktoś rzuci do nas granat ogłuszający, oślepiający, On będzie działał, ale w mniejszym stopniu niż bez tego atutu. No i przechodzimy do ostatniej części filmiku, czyli nagrody za serię. Każda seria zabójstw daje nam nagrodę. Mamy tutaj, zaczynamy od 3 zabójstw, 4, 5, aż do 15 zabójstw. Ja używam wybranych 3, ponieważ według mnie one dają najwięcej. One zrobią najwięcej, one zabiją najwięcej ludzi. Pierwszym jest ostrzał kasetowy, który po zaznaczeniu na mapie wypuszcza 3 ostrzały kasetowe, tak zwane moździerze, które spadają w dany obszar, który ja wybrałem. Kolejną nagrodą za serię, za 8 kili jest odrzutowiec typu VTOL. Przeprowadza nalot, a następnie strzeże pozycji wybranej przez gracza. Czyli zaznaczamy na mapie, on przelatuje przez całą mapę, spuszczając granaty, a następnie strzeże miejsca, w której my się znajdujemy. I ostatnią nagrodą za serię zabójstw jest to za 12 zabójstw mamy samolot bojowy. Jest to ciężki samolot szturmowy wyposażony w 3 rodzaje uzbrojenia. Czyli po prostu już jest konkret. Konkret, konkret, jeszcze raz konkret. Jeszcze bym zapomniał o ulepszeniach polowych. Są to różne rzeczy, które my dostajemy po jakimś czasie, które się odnawiają co jakiś tam czas. Tutaj mamy na przykład to, z czego ja korzystam najczęściej, czyli skrzynka z zaopatrzeniem. Wiadomo, jak to skrzynka, skończy nam się amunicja, skończą nam się granaty, stawiamy skrzyneczkę, zbieramy amunicję i możemy biec dalej. Używam tylko tego ze względu na to, że bardzo często brakuje mi po prostu amunicji. Reszty nie używam, ponieważ amunicja jest najbardziej potrzebna w takich grach. Tempo odnawiania średnie, czyli nie jest najgorzej. Skończy nam się amunicja, to akurat skrzyneczka powinna nam się odnowić. No i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że niektórym osobom się przydadzą takie ustawienia broni i będziecie z nich korzystać i będziecie zabijać. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!